Chodź, pokażę Ci, jak mali, drobni polscy przedsiębiorcy pracują, ciężko pracują po to, żeby tylko płacić należne państwu podatki. To, co widzisz u góry, to taki klasyczny przykład. Obrót miesięczny 20 tysięcy złotych na własnej działalności, koszty 5 tysięcy, a więc z 15 tysięcy złotych zysku robi się 180 tysięcy dochodu rocznego. Taki przedsiębiorca najczęściej jest na skali podatkowej, zostaje mu 133 800. Dlaczego? Dlatego, że nie pomyślał, nie miał dostępu do kalkulatora, księgowa mu nie powiedziała, że mógł się zupełnie inaczej opodatkować i mogłoby mu zostać ponad 20 tysięcy złotych w kieszeni. Różnica między skrajnościami to 25 tysięcy rocznie, to 2000 złotych podatku. A może skorzystałby z pewnego innego rozwiązania i podzieliłby swoją działalność na takie trochę joint venture i wtedy mógłby poza tym już zyskiem dodatkowym dołożyć jeszcze kolejne 15 tysięcy złotych. Jak to zrobić? Skąd pobrać ten kalkulator? Odwiedź moją stronę adamgrzesik.pl i tam centralnie na środku możesz sobie go pobrać. Pracuj mądrze, a nie ciężko. Pracuj po to, aby zarabiać, a nie po to, aby płacić tylko i wyłącznie podatki.